Cześć Wam, dzisiaj opowiem Wam o sytuacji, która spotkała mnie na przystanku, a mianowicie siedząc na przystanku miałem słuchawki na uszach, ponieważ jak gdzieś jadę, to żeby nie wyciągać telefonu z kieszeni, zawsze zakładam słuchawki i odbieram sobie połączenie albo to, co potrzebuję na słuchawkach. I siedzę i nagle dwie starsze panie zaczynają y, rozmawiać o mnie, mówiąc: patrz, jaki on bogaty, ale mu się powodzi, patrz, patrz. Ja nie zwracałem na początku na to uwagi, ale jedna z pań postanowiła y, szturchnąć mnie palcem, bo widziała, że mam założone słuchawki. Po czym ja odchyliłem jedną słuchawkę i pytam się, o co chodzi, słucha mnie, a pani do mnie mówi: ale pan bogaty, gratulujemy panu. Ja mówię do tej pani, że z chęcią bym się, bo pan ma swój samochód, z chęcią bym się z panią zamienił. Ona: gratulujemy, gratulujemy. Ja mówię: dziękuję, ale nie ma czego. Po- powiedzcie, czy wy też spotykaliście się z takimi sytuacjami na mieście i co o tym sądzicie, bo moim zdaniem to nie była za fajna sytuacja i taki przekaz do osób starszych, że to, że ktoś ma słuchawki na uszach i że ma wózek, to nie znaczy, że jest bogaty, tylko musi po prostu z niego korzystać, aby móc normalnie funkcjonować, więc czasem zastanówmy się nad tym, co chcemy komu powiedzieć, bo nie zawsze jest to przyjemne dla drugiej osoby. Cześć.